Cześć, tu Krzysiek. Trochę wieje, ale mam nadzieję, że pogadamy, to znaczy ja Ci coś opowiem, bo trochę tutaj wietrznie, ale stwierdziłem, że krajobraz za mną jest na tyle piękny, że warto tutaj się zatrzymać, coś nagrać. Dzisiaj miałem spotkanie z chłopakiem, który nie radził sobie w kontaktach z dziewczynami i nie radził sobie nie dlatego, że brakowało mu zdecydowania, pewności siebie, tylko te rozmowy z dziewczynami tego kursanta, tego chłopaka były zbyt smutne, zbyt takie oschłe, brakowało emocji. Jak nagrywał rozmowy, podchodził do dziewczyn, w ogóle nie miał problemu z podejściem, tak? Ale te dziewczyny nie miały motywacji, żeby dawać mu ten numer, ponieważ nie potrafił rozmawiać na luzie. Rozmawiał w bardzo sztywny sposób, mało się uśmiechał i właśnie to powodowało, że dziewczyny niechętnie z nim rozmawiały. Więc być może popełniasz dokładnie ten sam błąd. Jeśli chcesz, żeby dziewczyny super na ciebie reagowały, musisz być uśmiechniętym gościem, wyluzowanym, musisz do całego podejścia do dziewczyny, do rozmowy podchodzić z dystansem, musisz potrafić się zaśmiać i pokazać ten luz, tak? Jeśli tego luzu nie czujesz, to kobieta tym bardziej tego luzu nie poczuje. Dlatego właśnie powinieneś podchodzić do dziewczyn, praktykować, żeby się tego luzu nauczyć i żeby wyzbyć się wszelkich lęków w twojej podświadomości, żeby po prostu stać się innym, lepszym facetem dla kobiet, tak? No i właśnie ten kursant zdał sobie sprawę, że tego właśnie mu brakuje. Brakuje mu tych emocji, brakuje mu tej chemii emocjonalnej, charyzmy, odpowiednich tekstów. Przykładowo odgrywałem z nim różnego rodzaju scenki, ja byłem dziewczyną, raz on był dziewczyną, a ja facetem, który podrywa. Pokazywałem mu to na różnych schematach i w końcu załapał. Rezultat taki, że wykonał 5 podejść, od razu wziął kilka numerów telefonów, dziewczyny inaczej reagują, ten sam facet, tak samo ubrany, dokładnie w ten sam sposób. Także zauważ, że emocje, ten uśmiech bardzo dużo zmienia. Nawet wystarczy podejść do dziewczyny z głupim tekstem. Ej, czemu tutaj stoisz beze mnie? I ona się będzie śmiała, tak? Co ci ma powiedzieć? Daj mi spokój. Jeśli się uśmiechasz, masz pozytywną energię w sobie, to dużo dziewczyn po prostu będzie się śmiało, ale skoro dziewczyna się nie śmieje, to też może oznaczać, że jest marudna, że nie jest w ogóle osobą wartą poznania. Więc miej takie właśnie nastawienie pozytywne na emocje z dziewczynami, a nie kieruj się, że musi na siłę tutaj wyjść, że jesteś sztywny, że recytujesz jakiś tekst, ponieważ wtedy to nie będzie wchodzić, będziesz miał za duże ciśnienie, kobiety będą to po prostu wyczuwały, a jeśli podchodzisz z takim nastawieniem, ja cię nie chcę na siłę uwieść, ja po prostu chcę sobie fajnie pogadać, chcę sobie z tobą pożartować, to dziewczyny inaczej reagują, tak? Bo nie czują tej całej presji podrywu, nie myślą o tobie, że jesteś dziwny, tylko sobie myślą, no fajny gościu, żartuje, fajnie mi się z nim rozmawia, ja się dobrze z nim czuję. I to jest właśnie słowo klucz. Kiedy dziewczyna mówi, ja się dobrze z nim czuję, To oznacza, że ona po prostu też już chce się z tobą spotykać, że jej jest z tobą dobrze. Dzięki tym rzeczom, o których ci tutaj mówię, kursant kilkukrotnie usłyszał od dziewczyny: jesteś dobry, niezły jesteś. I to są także bardzo duże komplementy od dziewczyn. Usłyszał to dlatego, że kobieta się uśmiała, że podszedł do niej z nieszablonowym tekstem, że po prostu był w tym wszystkim autentyczny. I oczywiście w ten sposób też wyróżnił się na tle innych facetów. Więc ty możesz dokładnie tak samo. Przestań być schematyczny, tylko podchodź ze swoimi tekstami w sposób oryginalny, tak żeby nastawić się na zabawę, żeby poruszyć emocje w dziewczynie, zaskocz ją. Możesz dziewczynie powiedzieć: słuchaj, co się stało? Chyba ktoś cię dzisiaj z pracy wyrzucił albo ze szkoły. Jak się zaczniesz śmiać, jak nie będziesz przywiązywał uwagi do tego efektu, kobiety po prostu będą reagować niesamowicie, będą się śmiały, nie uwierzą, że ktoś coś takiego im powiedział, bo większość facetów się tremuje, tak? Jeden z moich kursantów ma teraz już żonę, dzieci, bo podszedł do supermodelki w Londynie i powiedział jej: jesteś wielka jak Big Ben, tak? Dziewczyna się zaczęła śmiać, dała mu numer i teraz żyje już w kilkuletnim, naprawdę szczęśliwym związku. Także masz dowód na to, że te metody działają. Wystarczy to stosować, podchodzić do dziewczyn, odpowiednio kalibrować też teksty, no bo jak podejdziesz do nieśmiałej dziewczyny, a zaczniesz z tekstem na lody bym cię zaprosił, to oczywiście dziewczyna sobie pomyśli, no co to w ogóle za tekst, tak? Albo zrobi się cała czerwona. Ale jak podejdziesz do dziewczyny, która jest bardziej taka przygodowa, tak? Lubi facetów, którzy są spontaniczni, którzy są otwarci tutaj w seksualny sposób, to inaczej zareaguje. Także musisz znaleźć odpowiedni schemat, który tobie pasuje i odpowiednie kobiety, typ kobiety, do której chcesz podchodzić i skalibrować to właśnie pod dziewczyny, które ci się podobają. Przemyśl to, co powiedziałem i tak jak mówię, uśmiechaj się do dziewczyn. Sam zobaczysz, jak to działa. Puszczaj dziewczynom oczka. Niektóre być może spuszczą wzrok, zawstydzą się, ale i tak statystycznie dużo kobiet będzie się śmiało. A nawet wtedy, jak się dziewczyna zawstydza, to też trzeba z nią porozmawiać, żeby się wyluzowała, żeby te emocje, nerwy puściły, bo ona przecież dopiero co cię poznaje, więc musisz dać jej trochę czasu, żeby ochłonęła z tego, że do niej podszedłeś, tak? A o tym też wielu mężczyzn nie pamięta, tylko od razu 10 sekund znajomości, oni chcą, żeby dziewczyna już nie wiadomo jak reagowała. Także też powinieneś być tutaj wytrwały. Tyle w tym wideo. Jak się podoba, zostaw łapkę do góry, subskrybuj kanał i napisz mi, co o tym myślisz, jakie ty masz efekty dzięki moim materiałom, czy to się sprawdza, no i co tam u ciebie. Tyle w tym wideo, do zobaczenia w kolejnym. Hej!